Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najgorętszych postaci na scenie freak fightów, Taazym. Pewnie już słyszeliście o jego epickim
zwycięstwie na gali FAME 22, gdzie wygrał turniej w rzymskiej klatce i zgarnął 1 000 000 złotych. Ale jak do tego doszło? O tym opowiem wam w dzisiejszym
filmie, więc zostańcie z nami. Taazy to fighter, który zyskuje coraz większą popularność w świecie freak fightów, co wyróżnia go spośród innych zawodników. Nie tylko jego umiejętności w klatce, ale też charyzma i sposób, w jaki buduje swoją markę w mediach społecznościowych. Taazy potrafi zjednać sobie tłumy, a jego walka na FAME 22 to dowód na to, że potrafi też wygrywać na wielkiej scenie. Na FAME 22 był absolutnie epicki. PGE Narodowy, rzymska klatka i ogromna pula nagród. 1 000 000 złotych. Zawodnicy dawali z siebie wszystko.
Ale to Taazy okazał się być najlepszy. Jego walka w finale była pełna emocji i dynamiki. Każdy cios był przemyślany, a jego strategia mistrzowska.
W takim zwycięstwie wszyscy zastanawiają się, co dalej. Czy Taazy stanie do obrony tytułu? A może zobaczymy go w jeszcze większych walkach? Jedno jest pewne, jego kariera nabiera tempa, a my będziemy śledzić każdy jego krok.